Cześć, tu Drewniak i Monika.
Ja jestem Miłosz Drewniak.
A ja Monika Siembida.
W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam przykładowy dialog związany ze zbliżającym się Sylwestrem.
O dialogu już nakręciliśmy odcinek. Pokazywaliśmy Wam też przykładowe dialogi. Jeśli jeszcze nie widzieliście tych filmów, koniecznie to nadróbcie.
Temat naszego dzisiejszego dialogu to: organizuje pan, pani imprezę sylwestrową. Proszę zaprosić znajomego albo znajomą i opisać mu, jej zaplanowane atrakcje.
Ja wcielę się w rolę egzaminatora, a Miłosz w rolę zdającego.
Gotowi? Zaczynamy. Cześć Moniko.
Cześć Miłoszu, co słychać?
Wszystko w porządku. Dzwonię, bo zbliża się Sylwester i tak się zastanawiam, czy masz jakieś plany na ten wieczór?
Nie myślałam jeszcze o tym, bo ostatnio tyle się dzieje. Przygotowania do świąt całkowicie mnie pochłonęły.
Doskonale. W takim razie zapraszam Cię do siebie na domówkę. Urządzam imprezę dla najbliższych znajomych.
Brzmi ciekawie. Opowiesz mi więcej?
Spotykamy się w moim mieszkaniu tak około 18. Pamiętasz adres? Jeśli nie, to zapisuj. Krasińskiego 8/10. Upieczemy razem pizzę. Ja ogarnę wcześniej składniki. Przygotuję też dużo planszówek. Masz jakieś ulubione?
Nie znam się na planszówkach. Z pewnością świetnie wybierzesz. Mam coś przynieść?
Może przyniesiesz marynowane boczniaki, te, które jadłem u ciebie ostatnio. Marynowane boczniaki.
Oczywiście.
Czyli co? Powitamy razem nowy rok.
Tak, fantastycznie.
Bardzo się cieszę.
Ja również.
Do zobaczenia.
Pa, pa. Dialog wyszedł rewelacyjnie. Miłosz zaprosił znajomą na imprezę sylwestrową, którą organizuje. Wyjaśnił, że jest to domówka, powiedział, o której spodziewa się gości, podał adres i wymienił atrakcje. Wspólne pieczenie pizzy oraz gry planszowe.
A może ty chciałbyś się zmierzyć z przykładowym dialogiem podczas konsultacji z nami? Przygotowaliśmy ofertę symulacji egzaminu ustnego. Poprowadzimy z Tobą moduł mówienia egzaminu państwowego tak, jakbyśmy zrobili to na prawdziwej sesji. Podczas spotkania online wyświetlimy Ci wylosowany przez Ciebie zestaw egzaminacyjny na ekranie Twojego komputera, a następnie będziesz miał albo miała 5 minut, aby przemyśleć 3 zadania. Opis fotografii, monolog i dialog z egzaminatorem.
Po tym czasie przystąpisz do egzaminu. Gdy już skończysz, tym razem to my poprosimy Cię o 5 minut, podczas których przedyskutujemy Twoje wystąpienie i naradzimy się między sobą. Na zakończenie podamy Ci nie tylko punktację i wynik Twojego egzaminu, ale również podpowiemy Ci, nad czym musisz jeszcze popracować.
Nie czekaj, skonsultuj się z nami. www.drewniakimonika.pl.
Do zobaczenia!
Pa, pa!